Znajdujemy się obecnie na hali lekkoatletycznej Sportowej Szkoły Podstawowej nr 3. Z tych obiektów korzystają zawodnicy, którzy uczą się i trenują w SMS LO Aleksandrów. W ramach lekkoatletyki mamy pełen wachlarz konkurencji. Od konkurencji biegowych poprzez skocznościowe, wytrzymałościowe i rzutowe. Mamy bardzo dobrą bazę tu w Aleksandrowie. Dobrze układa się współpraca z dyrekcją szkoły, dobrze układa się współpraca z władzami powiatu. Mamy dobrych zawodników, no i dzięki temu trenerzy mogą, że tak powiem, się realizować i z tej współpracy są efekty. Chyba już przyzwyczailiśmy do tego, że tutaj nasza sekcja, lekkoatleci zajmują co roku wysokie lokaty, jeśli chodzi o finał krajowy licealiady w lekkoatletyce. W ostatnim roku, w roku 2018, chłopcy wywalczyli pierwsze miejsce na tej licealiadzie, natomiast dziewczęta zajęły drugie miejsce. To oczywiście oprócz startów tutaj w drużynowych zawodów dla liceum, dla powiatu, zawodnicy osiągają również wysokie lokaty indywidualnie na Mistrzostwach Polski. I że wspomnę tutaj o wysokich lokatach Kalinowskiego Jakuba, Janowski Ludwik, Frączyk Wiktoria czy Adamczewski Dominik. To są zawodnicy, którzy są w czołówce Mistrzostw Polski w swoich kategoriach.
Zdobyliśmy wicemistrzostwo Polski w kategorii U22 koszykówce dziewcząt w Gdańsku. Przywieźliśmy srebrne medale na szyi, z czego jesteśmy bardzo dumni, bardzo zadowoleni, bardzo długo na to pracowaliśmy.
Bo szkoła jest naprawdę na wysokim poziomie, tak? I tutaj, jeżeli chodzi o basket, rok w rok staramy się podnieść jak gdyby nasz poziom, co jak gdyby jest potwierdzeniem tegorocznego wyniku. No i myślę, że cóż, no nasza oferta jest konkretna, tak? Nie mówimy o czymś, co się nie dzieje, tylko mówimy o czymś, co się dzieje.
Przede wszystkim zawsze najważniejsze dla całego zespołu jest to, jak rozpocznie się turniej, ponieważ zawsze każda wygrana buduje, a przede wszystkim na takich zawodach, kiedy rozpoczynamy bardzo ważny i bardzo trudny dla nas turniej, zwycięstwo jest czymś niesamowicie budującym i bardzo pozytywnie działającą na psychikę całego zespołu.
Razem sobie pomagamy nawzajem, którejś coś nie wychodzi, podchodzimy, klepiemy, mówimy, że będzie dobrze, żeby się starała i myślę, że zawsze jak się jest razem i to wtedy się buduje zespół.
Od samego początku, budując ten zespół, chciałem stworzyć taką drużynę, która będzie razem, która będzie się wspierała od samego początku, Team Spirit, i to się udało nam zrobić i to doskonale zafunkcjonowało w tej ostatniej fazie, fazie finałowej w Gdańsku.
W ratownictwie wodnym na Mistrzostwach Świata w Australii w ubiegłym roku, w listopadzie, zdobyłam 2 brązowe medale w sztafetach razem z dziewczynami. Zdecydowanie największy sukces. Oprócz tego jeszcze są medale Mistrzostw Europy i Mistrzostw Polski, ale z Mistrzostw Świata to jest zdecydowanie największy mój sukces. Na razie przygotowuję się do takich stricte pływackich Mistrzostw Polski, które będą w maju.
To już indywidualne?
Tak, tak. A z ratownictwa jeszcze zobaczymy, co będzie.
A trenujemy na co dzień na bardzo ładnej pływalni w Aleksandrowie, ale główny okres przygotowawczy do sezonu letniego staramy się pływać na tej pięknej pływalni Politechniki Łódzkiej Zatoka Sportu. Obecnie przygotowujemy się do kwalifikacji do głównych imprez międzynarodowych, czyli Mistrzostwa Polski Seniorów, które odbędą się w maju. Mamy teraz cały cykl przygotowań do tego startu. Bardzo ważną rzeczą, żeby powiedzieć, to mamy zawodników tak naprawdę w czołówce pływaków polskich, którzy przygotowują się do startu w Igrzyskach Olimpijskich za półtora roku. Idą bardzo długim cyklem ośmioletnim. Zostały nam jeszcze 2 lata tych przygotowań, a rozpoczęliśmy tak naprawdę zabawy z nimi w SMS-ie, jak rozpoczynali swoją karierę jako uczniowie klasy pierwszej, teraz już są studentami Politechniki Łódzkiej. Tak jak wspomniałem, oni ostatnie 4 lata rozpoczęli w szkole w Aleksandrowie, czyli w SMS-ie Aleksandrów Łódzki w klasie pierwszej. Co roku ich sprawdzianami były albo Mistrzostwa Polski, albo zawody międzynarodowe. Głównie skupiliśmy się w trzeciej klasie na Mistrzostwach Europy. Te Mistrzostwa Europy Juniorów wypadły bardzo dobrze, bo i Kamil Kazimierczak, to jest jeden z tych zawodników, brązowy medal na dystansie 50 metrów, i Marcel Wągrowski, 400 zmien, zupełnie inny dystans, także brązowy medal na Mistrzostwach Europy w Netanii.